Cześć, jestem Kamila.
A ja jestem, cześć, jestem Miłosz.
Dzisiaj pokażemy Wam zestaw Play-Doh, a mianowicie jest to zestaw
Plasteliną.
z plasteliną i skórką. Jest to zestaw z serii Farma i pokażemy Wam dzisiaj, jak się nią fajnie bawić, tak? W skład zestawu wchodzi taka oto fajna kurka. Kurka jest zasilana na baterię. Do kurki mamy taką foremkę w kształcie jajka.
I
I co mamy jeszcze?
mamy jeszcze taką maszynkę do golenia, żeby ogolić jej tutaj.
Taką maszynkę piórka, tak? Tutaj mamy jeszcze taką foremkę w kształcie piórka i mamy 4 tubki plasteliny, tak?
Tak, jedna jest niebieska,
Jedna czerwona.
jedna czerwona, druga biała, a druga pomarańczowa.
Tak jest. Pokażemy Wam teraz, jak nasza kurka działa, tak? Zaczniemy może od zrobienia jajka, czyli najfajniejszej funkcji tej kurki. Sięgnij białą plastelinę.
Tak, to jest biała plastelina.
Bierzemy trochę plasteliny, tak?
Bierzemy trochę plasteliny, wkładamy je tutaj.
Tak. Najpierw zrobimy jajko.
Tak, ale mówię o jajku.
Dobrze, zrobimy jajko.
I potem, jak kurka otworzy to piórko, to wtedy wypadnie z jego jajka.
Musimy to zobaczyć. Włożysz jajko?
Włosy
Pokaż, gdzie się wkłada jajko.
tutaj się wkłada i zamyka się, a kurka
Tutaj. Jest, wypadło nam jajko. Teraz wrzucimy kilka jajek, które sobie już tu wcześniej zrobiliśmy. Wrzucisz?
tak.
Wrzuć jajeczka wszystkie. Pokażemy, jak kilka jajek wypada. O.
O. Jedno jajko, trzecie jajko, drugie jajko
Ok. Zamykamy kuperek i naciskamy.
i
Wypadły nam wszystkie jajeczka.
nie wszystkie, bo jeszcze to jest.
Teraz jeszcze tu mamy. Ok, dobra. Teraz pokażemy, jak się naszą kurkę goli. Czyli weźmiemy sobie inny kolor.
A może taki czerwony?
Dobrze, może być czerwony. Otwieramy czerwoną tubkę.
I bo czerwony jest najlepszy. I potem zabielamy tutaj
I gdzie wkładamy? Tak jest.
całą tubkę czerwonego.
Poczekaj, jeszcze troszkę włożymy. Lepiej, żeby włożyć troszkę więcej.
Potem nakładamy takiej.
Jeszcze troszkę wciśniemy, zobaczymy.
Ja.
Proszę.
I zabieramy ją.
I naciskamy i wychodzą nam pióra.
Oczy.
Oczywiście możecie sobie, możesz golić, kochanie, tak. Oczywiście możecie sobie wkładać tutaj różne kolory tej modeliny i wtedy będziecie mieli kolorowe piórka. I żeby uzyskać tutaj całość na tej szyjce, trzeba wypełnić całą, chociaż ciężko jest do tych ostatnich dziurek tutaj wypełnić, bo plastelina wychodzi górą. O, i golimy maszynką nasze pióra. Super.
Tak, golimy naszą maszynką piórka i też mówimy tam.
Okej.
I my też tak robimy, żeby nic nam nie wystawało.
Dobrze, pokażemy jeszcze, że można sobie otworzyć tutaj głowę, tak?
Otworzyć.
I tutaj też sobie, jakim kolorem tutaj zrobimy?
Tak.
Czerwonym też zrobimy, czy innym?
I teraz może być takim pomarańczowym.
Dobrze, to tu zrobimy pomarańczowym. Weźmiemy troszkę naszej plasteliny i włożymy sobie tutaj, tak? Zaciskamy. Weź rączkę, bo tutaj, ok. Nie wiem, czy wy to dobrze widzicie, ale wychodzą nam też tutaj u góry piórka.
Idziemy pióro.
I oczywiście najprzyjemniejsze, czyli golenie.
Tak jak Miłoszek zawsze goli gole. I jeszcze raz pokażemy.
Pokażemy jeszcze raz tą głowę, tak? Włożymy jeszcze trochę plasteliny. Już tu mamy trochę czerwonego, trochę pomarańczowego. Nam się tu już wymieszało. Czyli jeszcze raz, tak? Naciskamy.
I tu wychodzi nam
O, ale pióra urosły. I golimy.
tak.
I golimy.
Golimy potem. Golimy. Wychodzą nam te pióryszka.
Dobra. Jeszcze możemy sobie zrobić tutaj piórko. Jakie tu piórko zrobimy?
Tak.
Może takie, ok.
Może być takie.
Czyli możemy sobie jeszcze tutaj zrobić piórko. Mamy taką tutaj foremkę
Z piórkiem.
z piórkiem, tak jest.
To jest taka forma.
Tutaj też mamy foremkę z piórkiem i tutaj po bokach też możemy zrobić sobie piórka. Czyli możemy sobie z tej foremki zrobić, weźmiemy sobie teraz niebieski,
Tak.
weźmiemy sobie trochę plasteliny.
To mój najfajniejszy, ulubieńszy kolor.
Super. I możemy sobie z takiej Plasteliny wyciąć, tak?
Taki
O, wycinamy i powstaje nam piórko. I to piórko możemy przyczepić tutaj, tak?
piękny. Tutaj.
I naprawdę możemy sobie tworzyć różnokolorową kurę. Zrobić wszystkie piórka po kolei, pięknie ją ozdobić, potem golić. Kurka może znosić jajka oczywiście. Jest sporo opcji tutaj przy tej zabawce. Podoba nam się ta zabawka?
Tak.
Podoba nam się ta zabawka i polecamy Wam ją, tak?
Tak.
Polecamy. Zapraszamy na nasze kolejne filmiki, a teraz uśmiechamy się ładnie do wszystkich. <laughs> Uśmiechamy się ładnie i prosimy Was o łapki w górę i prosimy o subskrypcję. Pa, pa!
A pa, pa, pa.